Koperta leżała przy moim talerzu niczym nieproszony gość, jej biała powierzchnia odbijała światło żyrandola. Imię Alicja Kowalska. Było napisane wielkimi literami, idealnie na środku, jakby chciano zatrzeć wszelkie ślady osobistej relacji. Damian nie spojrzał na mnie, kiedy powiedział: otwórz, no, otwórz. W środku był tylko jeden arkusz. Czynsz tysiąc osiemset złotych miesięcznie, media wliczone, udział w kosztach utrzymania domu wliczony, termin płatności pierwszy dzień miesiąca, naliczane są opłaty za opóźnienie. Przeczytałam dwukrotnie, zanim słowa nabrały sensu. Po drugiej stronie stołu siedziała Renata Wolska. Matka Leny otarła usta lnianą serwetką. Mieszkała tu od ponad roku, nie płacąc ani grosza. Głos uwiązł mi w gardle, zanim zdołałam powiedzieć: to jest dla mnie? Damian zachował spokojny ton, jakby podawał prognozę pogody. To sprawiedliwe, mamo. Korzystasz z pokoju gościnnego, jesz u nas, dzielisz media, masz stały dochód. Czas, żebyś dołożyła swoją cegiełkę. Lena nachyliła się, by dolać wina Renacie. Poza tym moja mama pomaga przy dzieciach. Zasłużyła sobie na to miejsce. Ty już się tym nie zajmujesz, prawda? Usta Renaty wygięły się w cienkim, zadowolonym uśmiechu. Pomyślałam o dwunastogodzinnych zmianach, które brałam, o pomijanych lunchach, o kuponach piętrzących się w portfelu. Pomyślałam o każdym rachunku, który opłaciłam Damianowi, kiedy dopiero zaczynał. O nocach, kiedy pracowałam po godzinach, by nie musiał szukać drugiej pracy. Starannie złożyłam papier i położyłam go obok talerza. Rozumiem, powiedziałam głosem mocniejszym niż się czułam. Reszta kolacji upłynęła jak we mgle. Brzęk sztućców, szept rozmowy między Leną a Renatą. Damian pytał dzieci o ich dzień w szkole. Nikt więcej na mnie nie spojrzał. Potem opłukałam talerz w zlewie i ruszyłam na górę do małego pokoju, który nazywali moim. Nadal delikatnie pachniał lawendą, którą włożyłam do szuflad komody. Kiedy dotarłam, zamknęłam drzwi, usiadłam na skraju łóżka i ponownie rozłożyłam rachunek. To był tylko papier, ale równie dobrze mogła to być linia narysowana atramentem, linia, której nie wybrałam, ale mogłam zdecydować, jak ją przekroczyć. Tygodnie po tej kolacji zamieniły się w wir pracy i zmęczenia. Budziłam się przed świtem na swoją zmianę w biurze ubezpieczeniowym. Wychodziłam o czwartej i jechałam prosto do kawiarni w centrum Krakowa, aby obsługiwać stoliki aż do zamknięcia. Stopy bolały mnie tak bardzo, że czasem spałam z lodem na łukach.
W międzyczasie Renata wypełniała swoje dni zakupami i śniadaniami z przyjaciółkami. Niemal codziennie przybywały paczki, błyszczące torby z logo projektantów ustawione obok drzwi. Niektóre popołudnia słyszałam śmiechy z kuchni, gdy ona i jej przyjaciółki delektowały się ciastami i winem musującym. Pewnego wieczoru, sprawdzając konto bankowe między zmianami, zauważyłam obciążenia, których nie rozpoznawałam. Salon piękności w centrum, butik, do którego nigdy nie weszłam. Zamówienia online na dekoracje, których nigdy nie widziałam. Moja karta debetowa była nadal w portfelu. Jedynym wyjaśnieniem były wspólne konta, nadal powiązane z moim nazwiskiem. Zaczekałam aż po kolacji, aby o tym wspomnieć, ostrożnie dobierając słowa. Damian, są na moim koncie zakupy, których nie zrobiłam. Przez chwilę wydawał się zdezorientowany. Potem spojrzał na Lenę. Ona zaledwie na chwilę przerwała krojenie ciasta. Pewnie to była mama, powiedziała, wskazując na Renatę. Zamówiła parę rzeczy i musiała użyć niewłaściwego konta. To nic wielkiego. Owszem, to jest wielkie, powiedziałam spokojnie. To są pieniądze. Damian zmarszczył brwi, jakbym nie rozumiała. Jesteśmy rodziną, mamo. Rodzina się wspiera. Renata jest tu dla nas. Ty jesteś tu dla nas. Nie róbmy rachunku sumienia. Przełknęłam odpowiedź formującą się w gardle. Kłótnia niczego by nie zmieniła. Nie tej nocy. Na górze otworzyłam komputer i utworzyłam nowy arkusz kalkulacyjny. Zakładkę na opłaty za czynsz, kolejną na media, jeszcze jedną na zakupy spożywcze, które kupiłam bez prośby, a teraz zakładkę na obciążenia Renaty. Dodałam datę, opis i narastającą sumę dla każdego wydatku. Kiedy zamknęłam komputer, liczby patrzyły na mnie, stanowiąc dowód na coś, co już wiedziałam. Nie chodziło o rodzinę, chodziło o to, co mogli wziąć, nie prosząc. Spotkałam się z Markiem Wiśniewskim podczas przerwy obiadowej, przy odosobnionym stoliku w kawiarni naprzeciwko jego biura w Sopocie. Znaliśmy się od lat, kiedy Damian był jeszcze w liceum, a Marek pomógł nam w refinansowaniu. Zawsze był dyskretny, ale spojrzenie w jego oczach tego dnia mówiło mi, że to nie będzie luźna pogawędka. Czekał, aż kelnerka odejdzie, zanim przemówił. Alicjo, muszę ci coś powiedzieć. Twój syn i Lena mają problemy z bankiem. Moje dłonie zacisnęły się na filiżance kawy. Jakiego rodzaju problemy? Od miesięcy zalegają z kredytem hipotecznym. Co najmniej trzy raty. Już są zawiadomienia o zajęciu, ale bank jeszcze nie podjął działań. Refinansowali dwa lata temu i teraz są po uszy w długach. Z tego co widzę, to twój czynsz utrzymuje ich na powierzchni. Słowa opadły ciężko między nami. Mój umysł wrócił do rachunku, który dał mi Damian, do spokoju, z jakim powiedział, że nadszedł czas, bym dołożyła swoją cegiełkę i do Renaty mieszkającej tam, nie płacąc ani grosza. Jej wydatki cicho drenujące moje konta. Więc nie chodziło o odpowiedzialność, powiedziałam powoli. Chodziło o przetrwanie.
Marek zawahał się. Mówię ci, ponieważ zasługujesz, by wiedzieć i dlatego, że jeśli tam zostaniesz, będą się na tobie opierać, dopóki nic ci nie zostanie. Oparłam się, pozwalając, by gorycz wzrosła i zniknęła. Nie tylko zabrali moje pieniądze, ale przepisali historię tak, abym to ja wyglądała na zależną. A uśmiech Renaty po drugiej stronie stołu miał teraz więcej sensu. Nie była tylko komfortowa, była chroniona. Kiedy się pożegnaliśmy, moja kawa była już zimna. Wróciłam do pracy ze stabilnym pulsem i umysłem planującym następny krok. Jeśli Damian i Lena myśleli, że mój czynsz jest ich kołem ratunkowym, nie liczyli na jedno. Miałam czas, by zdecydować, jak przeciąć tę linę. Tego wieczoru wyjęłam laptopa i notatnik, taki jakiego używałam lata temu do prowadzenia budżetu rodzinnego, ale tym razem nie obliczałam, jak rozciągnąć złotówkę, aby zaspokoić potrzeby innych. Budowałam swoje wyjście. Pierwszym krokiem było otwarcie konta oszczędnościowego o wysokim oprocentowaniu, ale nie w lokalnym oddziale, gdzie pracowałam na pół etatu lata temu. Zbyt wiele znajomych twarzy. Zamiast tego w dzień wolny pojechałam na drugi koniec Krakowa i wybrałam kasę kredytową, gdzie nikt nie znał mojego imienia. Podałam nowy adres skrytki pocztowej i przelałam niewielką sumę z mojego konta bieżącego. To nie było dużo, ale była to pierwsza kropla w studni, którą planowałam napełnić. Kiedy opowiedziałam Markowi o moim planie, nie wahał się. Musisz porozmawiać z Elwirą Górską, powiedział. Wycofała się z branży nieruchomości, ale zna wszystkie sposoby ochrony prywatności kupującego. Elwira przyjęła mnie w cichym kącie stołówki w Poznaniu, jej siwe włosy spięte, bystre oczy za okularami w cienkich oprawkach. Słuchała, gdy wyjaśniałam. Potem raz skinęła głową. Utworzymy spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Będziesz jedynym wspólnikiem, ale twoje nazwisko nie pojawi się w rejestrach nieruchomości. Z zewnątrz będzie to tylko inwestycje zwycięstwo. Uśmiechnęłam się na to imię. Zwycięstwo. Powiedziałaś, że chcesz z czymś skończyć, prawda? W kolejnych tygodniach kierowałam każdą dodatkową złotówkę na to konto, podwójne zmiany, nadgodziny, nawet napiwki od klientów kawiarni, którzy ledwo podnosili wzrok z nad swoich menu. Późnym wieczorem przeglądałam oferty willi na wybrzeżu Sopotu. Każda z nich kawałek życia, o którym prawie zapomniałam, a którego pragnęłam. Szerokie balkony, światło wlewające się przez wysokie okna, miejsce na pokój artystyczny. Jedna nieruchomość przyciągała mnie raz po raz. Biały tynk, jasno-niebieskie okiennice, ganek otaczający dom z widokiem na morze.
Zapiszłam ją w ulubionych i zamknęłam laptopa. Puls stabilny. Było za wcześnie, by się przeprowadzać, ale nie za wcześnie, by zaplanować dzień, w którym to zrobię. Zmiana w tonie Renaty była początkowo subtelna, uniesiona brew, kiedy wracałam późno z pracy, westchnienie, gdy zostawiałam talerze do wyschnięcia w suszarce, zamiast wycierać je ściereczką. Ale wkrótce przestała udawać. Pewnego sobotniego ranka zobaczyłam ją na tarasie, rozmawiającą z sąsiadką, panią Guzik. Głos Renaty docierał wystarczająco, bym go usłyszała. Wiesz, nie jest łatwo mieć dodatkowych ludzi w domu. Damian był bardzo hojny, pozwalając swojej mamie zostać. Robi co może, oczywiście. Spojrzała na mnie wtedy z cienkim, zadowolonym uśmiechem. W środku usłyszałam, jak rozmawia przez telefon z przyjaciółką. Chce pomóc, ale nie jest zbyt niezależna. Damian się nią opiekuje. Są ludzie, którzy po prostu potrzebują więcej wsparcia niż inni. Słowa wbijały się pod moją skórę, ale pozwoliłam im osiąść, zimne i ostre. Jeśli Renata myślała, że może mnie zawstydzić, bym odeszła na jej warunkach, to nie wiedziała, że ja już wybrałam swoje. Zaczęłam robić małe, ostrożne kroki. Pudełko książek zniknęło z mojego pokoju pewnego popołudnia, schowane w bagażniku samochodu i zawiezione do magazynu po drugiej stronie miasta. Następnego dnia była to walizka z ubraniami poza sezonem. Nikt tego nie zauważył. Damian był pochłonięty nocnymi rozmowami w swoim biurze, a Lena dołączyła do porannych wypadów na zakupy Renaty. Udało mi się nawet wynieść starą cedrową skrzynię u podnóża mojego łóżka, tę, w której trzymałam materiały plastyczne, albumy ze zdjęciami i kołdrę uszytą przez moją mamę, pod pretekstem, że wymaga renowacji. Renata rzucała codzienne uwagi, teraz małe strzałki przebrane za rozmowę. Musi być ciężko nie przyczyniać się do domowego budżetu tak jak kiedyś, gdy miałaś swoje miejsce. Uśmiechałam się grzecznie, wiedząc, że każde słowo było kolejną cegłą w murze między nami. W nocy leżałam i odliczałam nadchodzące dni, kalkulując swoje ruchy, aby kiedy odejdę, było to definitywne. Bez gorączkowego pakowania, bez wyjaśnień, tylko notatka na stole i echo moich kroków wychodzących. Wybrałam wtorek. Renata miała lekcję aerobiku wodnego. Lena miała całodniową konsultację projektową, a Damian nigdy nie opuszczał swojego stałego obiadu z kolegami z uniwersytetu. Zmierzyłam to co do minuty. W środku poranka mój samochód stał na podjeździe z otwartym bagażnikiem. Pudełka, które przez tygodnie woziłam do magazynu, zniknęły. To, co zostało, było ostatnią warstwą mojego życia w tym domu. Ubrania z komody, mój laptop. Oprawione zdjęcia, które miałam na stoliku nocnym, owinęłam w ręczniki zamiast w gazetę. Było ciszej. Cedrowa skrzynia była ostatnia. Wsunęłam ją na tylne siedzenie i delikatnie zamknęłam drzwi. Dźwięk pochłonięty przez pusty korytarz.
Zostałam przez chwilę w moim pokoju, patrząc na starannie pościelone łóżko. Zasłony uchylone, delikatny zapach lawendy wciąż w powietrzu. Nie czułam już, że to jest moje. Na stole w kuchni zostawiłam złożony arkusz z napisem Alicja na wierzchu. W środku napisałam: z dniem dzisiejszym się wyprowadziłam. Czynsz nie jest już należny. Wszystkie media na moje nazwisko zostaną odłączone w ciągu dwudziestu czterech godzin. Proszę o przekierowanie wszelkiej korespondencji na adres zarejestrowany w banku. Położyłam klucz do domu na wierzchu. Metal odbijał światło. Bez wyjaśnień, bez pożegnań. Kiedy zamknęłam główne drzwi, zamek cicho kliknął i to było to. Powietrze na zewnątrz było inne, lżejsze, jakby ciężar, który nosiłam w tych ścianach, nie mógł podążyć za mną poza próg. Jechałam, nie oglądając się za siebie, w kierunku małego mieszkania, które załatwiłam przez kontakt Elwiry, tymczasowe miejsce do czasu wielkiej zmiany. Tego wieczoru, rozpakowując pierwsze pudełko, zadzwonił mój telefon. Jest twoja, powiedziała Elwira, jej głos ciepły z satysfakcją. Oferta na willę została przyjęta. Zamkniemy transakcję za mniej niż trzydzieści dni. Wszystko za gotówkę. Usiadłam na skraju łóżka, z szumem miasta za oknem. Po raz pierwszy od lat moja przyszłość nie była związana z żądaniami innych. Była moja, a ja byłam gotowa, by iść prosto w jej kierunku. Nie minęło dużo czasu, zanim Damian mnie odnalazł. Trzy dni po moim odejściu pukanie wstrząsnęło drzwiami mieszkania. Przez wizjer zobaczyłam go, stojącego w wyprasowanej koszuli i krawacie, zaciśniętą w dłoni białą kopertą. Jego szczęka była napięta, jak wtedy, gdy był dzieckiem i próbował nie płakać. Otworzyłam drzwi do połowy. Damian podniósł kopertę. Dostaliśmy list. Mówi, że kredyt hipoteczny na nasz dom został przeniesiony do inwestycji Zwycięstwo. To twoja firma, prawda? Spojrzałam na niego bez odpowiedzi. Mamo, jeśli to jest jakaś kara... To nie jest kara, powiedziałam. To interes. Ściszył głos, przenosząc ciężar z jednej nogi na drugą. Jesteśmy w tarapatach. Renata nie jest zdrowa, a projekty Leny jeszcze nie przynoszą owoców. Potrzebujemy tylko trochę czasu. Może mogłaby zostać u ciebie, dopóki nie staniemy na nogi? Pozwoliłam, by cisza się pogłębiła, zanim odpowiedziałam. Willa ma apartament gościnny. Jest mile widziana. tysiąc osiemset złotych miesięcznie. Naliczane są opłaty za opóźnienie. Jego wyraz twarzy pękł, niedowierzanie przemknęło przez jego twarz. Mówisz poważnie? Poważnie jak serce, powiedziałam. Ty nauczyłeś mnie, ile kosztuje życie pod czyimś dachem. Cofnął się, ściskając kopertę.
To nie jest gra, mamo. Jesteśmy twoją rodziną. Lekko pochyliłam głowę. Ja też byłam, Damian, kiedy wręczyłeś mi rachunek. Przez chwilę myślałam, że powie coś więcej, ale odwrócił się i ruszył korytarzem. Dźwięk jego kroków zanikał. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie, czując, jak echo jego obecności znika. Nie było satysfakcji w obserwowaniu, jak odchodzi, tylko spokojna pewność, że wyznaczyłam linię tam, gdzie powinna być i wiedziałam, że to nie będzie ostatni raz, kiedy spróbuję ją przekroczyć, by sprawdzić, czy ją przesunę. Przyszli razem tym razem, Damian w marynarce, Lena ze skrzyżowanymi ramionami, Renata z tyłu w jedwabnym szaliku i dużych ciemnych okularach. Wpuściłam ich bez słowa i zaprowadziłam do małego stołu w jadalni, gdzie czekała teczka. Usiadłam i przesunęłam teczkę w ich stronę. Proszę. Lena otworzyła ją pierwsza, wyciągając uporządkowane papiery. Jej oczy przebiegły nagłówki. Opłaty za czynsz, udział w kosztach mediów, rachunki za zakupy spożywcze, obciążenia kartą kredytową. Renata Wolska. Cisza była tak ostra, że słychać było szelest przewracanych stron. To obejmuje ponad dwa lata, powiedział Damian. Jego głos był płaski. Skinęłam głową. Każda wpłata, którą dokonałam, każda opłata za opóźnienie, którą mi naliczono, każdy wydatek, który nie był mój, ale wyszedł z mojego konta. Renata parsknęła, odmawiając spojrzenia na mnie. Lena czytała dalej, aż dotarła do ostatniej strony. Akt własności nieruchomości, wydrukowany wyraźnym czarnym atramentem. Co to jest? Zapytał Damian. To jest akt własności waszego domu, powiedziałam. Inwestycje Zwycięstwo są teraz właścicielem. Jego szczęka się zacisnęła. To jest prawdziwe, to jest legalne, odpowiedziałam. I jest trwałe. Zdradziłaś nas, powiedział, słowa były cięte. Nie, powiedziałam spokojnie. Nauczyłam się od was. Daliście mi lekcje o warunkach, terminach i konsekwencjach. Ja tylko je zastosowałam. Przez chwilę nikt nie mówił. Następnie Lena położyła papiery, zaciskając usta. Damian patrzył na akt własności, jakby siłą woli mógł sprawić, że zniknie. Jeśli chcecie rozmawiać o hipotece, dodałam, możecie użyć poczty spółki, która jest w liście, który otrzymaliście. Tak załatwia się interesy. Wstałam, otwierając drzwi. Wyszli bez słowa. Perfumy Renaty pozostały w korytarzu. Kiedy zamek kliknął, wróciłam do stołu i ułożyłam papiery w schludny stos. Schowałam je do teczki, którą umieściłam na blacie, dokładnie tam, gdzie mogłam ją zobaczyć, pakując się do willi.
Willa pachniała delikatnie świeżą farbą i morską bryzą. Taki zapach, który sprawiał, że chciało się otworzyć wszystkie okna, by wpuścić go więcej. Pokój, który wybrałam, wychodził na wschód, a w połowie poranka światło wlewało się na podłogę jak ciepły jedwab. Wniosłam cedrową skrzynię, którą ukrywałam przez lata, i położyłam ją delikatnie, niemal bojąc się otworzyć. W środku były moje pędzle, farby i naciągnięte płótna, rzeczy, które odłożyłam, gdy życie stało się pracą zamiast tworzeniem. Położyłam je na stole przy oknie, włosie wciąż miękkie, oleje nasycone kolorem. Mój telefon zawibrował na blacie. Imię Damiana rozświetliło ekran, a za nim wiadomości. Musimy porozmawiać. Hipoteka wygasa. Nie damy rady. Pomóż nam, mamo. Zamiast tego otworzyłam laptopa i sporządziłam krótką odpowiedź z inwestycje zwycięstwo. Płatność. Pełna kwota należna. Okres karencji pięć dni. Naliczane są opłaty za opóźnienie. Wysłałam, zamknęłam wątek i zablokowałam numer. Cisza, która nastąpiła, była gęsta, ale nie ciężka. Był to rodzaj ciszy, który należał tylko do mnie. Zanurzyłam pędzel w głębokim niebieskim i wykonałam pierwszy ruch na czystym płótnie. Obserwując, jak farba łapie światło, godziny minęły, nie zdając sobie z tego sprawy, słońce przesuwało się, aż cienie wydłużyły się na podłodze. Cofnęłam się, by zobaczyć, co zaczęłam. Niedokończone, ale moje. Rodzaj początku, który mogłam zachować, zmienić lub całkowicie zakryć. Kiedy ostatni promień światła zniknął, opłukałam pędzle, zostawiłam je do wyschnięcia i wiedziałam, że będę tu znowu jutro, gotowa dodać więcej. Minęły tygodnie, zanim Renata skontaktowała się ze mną bezpośrednio. Wiadomość była krótka, napisana krótkimi zdaniami, bez próby ciepła. Nie możemy sprostać płatnościom. Damianowi obcięto godziny. Proszę, przemyśl to. Przeczytałam raz. Następnie otworzyłam konto spółki na laptopie. Kilka kliknięć pokazało historię płatności. Zaległe saldo było jasne. Wygenerowałam zawiadomienie o zaległości, opieczętowałam je standardowymi warunkami i bez wahania zarchiwizowałam w folderze wysłanych. Willa była cicha, z wyjątkiem delikatnego szumu fal poza otwartymi drzwiami balkonu. Moje konto bankowe było stabilne, teraz depozyty były przewidywalne, wydatki nieliczne. Nie musiałam już sprawdzać budżetu, wiedziałam dokładnie, na czym stoję. Po drugiej stronie pokoju moje pierwsze ukończone malowidło opierało się o ścianę. Szerokie pociągnięcia pędzla w kolorze oceanicznych błękitów i przygaszonych złocieni rozciągały się na płótnie. Światło na nim zmieniało się w zależności od tego, gdzie stałam. Nie było idealne, ale nie musiało być. Było to pierwsza rzecz, którą zrobiłam od lat, która nie szukała niczyjej aprobaty. Powiesiłam je w salonie głównym, tuż naprzeciwko drzwi, aby było to pierwsze, co zobaczę po wejściu.
Następnie wyczyściłam pędzle, zakryłam farby i uporządkowałam pokój. Gdy zapadała noc, nalałam sobie szklankę wody. Wyszłam na balkon i pozwoliłam, by objęła mnie morska bryza. Horyzont był prążkowany ostatnimi liniami światła słonecznego, zanikającego w ciemności. Pomyślałam o latach, które straciłam, o hałasie, który zniosłam i o ciszy, którą zbudowałam w jego miejscu. I wiedziałam, że w końcu dotarłam do domu. Pamiętajcie, jeśli szukacie więcej historii o emocjonalnych zwrotach akcji, zasubskrybujcie kanał Dziennik Emocji.